Zespół ze Szkoły Podstawowej numer dziewięć w Tarnobrzegu oraz uczniowie z Zespołu Szkół imienia księdza Stanisława Staszica w Tarnobrzegu zakwalifikowali się do dwunastego przeglądu jasełek i inscenizacji bożonarodzeniowych diecezji sandomierskiej. Tak zdecydowała komisja konkursowa podczas piątkowych eliminacji rejonowych w T D K. Już po raz dwunasty Tarnobrzeski Dom Kultury wspólnie z Rejonowym Duszpasterstwem Dzieci i Młodzieży zorganizowali rejonowy przegląd jasełek i inscenizacji bożonarodzeniowych, który niezmiennie od lat cieszy się dużym zainteresowaniem.
Jak zauważyłem w tym roku, to cieszy się ten przegląd dosyć takim no, ważnym zainteresowaniem, bo pojawiają się i zespoły ze szkoły podstawowej, i z gimnazjum, i ze szkoły ponadgimnazjalnej. Ten przegląd rejonowy typuje do przeglądu diecezjalnego, który zawsze odbywa się w Katolickim Domu Kultury w Sandomierzu, w siedzibie diecezji, i z całej diecezji tam się prezentują zespoły. Szukamy, szukamy w kryteriach takich tematów związanych z obrzędowością zarówno katolicką, religijną, naszą, tradycyjną, a także też no, sięgamy w obrzędowość dawną, związaną z naszymi obyczajami, z okolicy tutaj regionalnymi, na przykład lasowiackimi, które były w tym okresie Bożego Narodzenia.
Dzieci i młodzież bardzo chętnie biorą udział w tym przeglądzie. Są nawet takie szkoły, które biorą w nim udział od samego początku.
Mamy taki zespół, jak ze szkoły podstawowej numer trzy, który od początku występuje na tych jasełkach i w tym roku jest też.
Komisja konkursowa stara się, by do przeglądu diecezjalnego w Sandomierzu trafiły z Tarnobrzega maksymalnie dwa zespoły. Tak też stało się i w tym roku.